Witajcie w czwartek 19 września 2024 roku. Zanim obudzą się dzieci, łap za kawę, herbatę czy wodę i spokojnie rozpocznij dzień. To ty jesteś panem swojego losu, panem swoich myśli, emocji, zdrowia psychicznego. Tak. Nie bombarduj się od rana negatywnymi treściami. Wybacz, że jakość dźwięku nie jest najlepsza. To jest mój kolejny wyjazdowy dzień pracy i niestety cały czas jestem w hotelu i muszę prawie że szeptać do mikrofonu. Wysłuchaj cytatu na dzień dzisiejszy. Posłuchaj, kto ma imieniny. Zastanów się ze mną nad sentencją Finding Happiness Day by Day. Imieniny obchodzą Alfons, Arnolf, Arnulf, Dezyderiusz, Dezydery, Eliasz, Eutychiusz, Festus, Januariusz, January, Konstancja, Maria, Marta, Nila, Nilus, Paloma, Peleusz, Prokles, Prokul, Teodor, Trofim, Więcimir, Wilhelmina i Zuzanna. Wszystkim wam wszystkiego dobrego na dzień dzisiejszy. Jest czwartek, już za chwilę piąteczek, piątunio i weekend. No ale teraz jedziemy dalej. Do końca lata astronomicznego zostały 2 dni. A dzisiejszy dzień to dzień dzikiej flory i fauny i naturalnych siedlisk i Międzynarodowy Dzień Mówienia jak Pirat. Dzień Pracowników Służby BHP. Międzynarodowy Dzień Mówienia jak Pirat, to jest dobre. A cytat na dzień dzisiejszy, który znalazłem. Posłuchajcie. Nie pozwól, by strach przed czasem, który upłynie, zanim coś osiągniesz, przeszkodził ci w zrobieniu tego. Czas i tak upłynie. Można więc równie dobrze wykorzystać go w najlepszy możliwy sposób. Earl Nightingale. Bardzo ciekawe. To wszystko łączy mi się z dniem dzisiejszym. O tym właśnie, że to ty jesteś panem swojego losu, panem swoich emocji i tak dalej. A teraz posłuchaj sentencji na dzień dzisiejszy z Finding Happiness Day by Day. Show respect for convention, but remember that conventions were created by unconventional people.
Show respect for convention, but remember that conventions were created by unconventional people. Dokładne tłumaczenie. Okaż szacunek dla konwencji, ale pamiętaj, że konwencje zostały wymyślone przez niekonwencjonalnych ludzi i ty bądź tą niekonwencjonalną osobą. Tego ci życzę. Zacznij czwartek, jeszcze raz ci to mówię, z najlepszymi emocjami, z największym poczuciem szczęścia. Wypij kawę, wypij herbatę, wodę, co tam chcesz. Zacznij dzień najlepiej, jak potrafisz. Aha! Pszt. Słuchajcie, dziękuję wam za subskrypcję. Nie spodziewałem się, że to tak szybko będzie szło. Jestem szczęśliwy z każdej jednej osoby, która subskrybuje mój kanał. Bardzo wam dziękuję. Nie spodziewałem się, że to będzie po prostu rosło i rosło. Ja nie szukam jakoś sztucznie zasięgów. Ja po prostu liczę na to, że będziecie polecać mój kanał swoim znajomym, swoim bliskim. Gdyż u mnie nie usłyszycie nic negatywnego, same pozytywy i tak będziecie zaczynać dzień. Trzymajcie się, jeszcze raz wam dziękuję. Do usłyszenia w następnym dniu. Cześć!